Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Piątki dla Zdrowia. Naszym dzisiejszym tematem jest niestabilny staw skokowy. Dlatego jeżeli jesteście po kontuzji skręceniowej albo macie tendencję do tak zwanego uciekania kostki na bok, koniecznie obejrzyjcie i wykonujcie ćwiczenia, które pokażemy Wam zaraz.
Pierwszym ćwiczeniem z dzisiejszego zestawu na niestabilny staw skokowy będzie przejście we wspięciu na palce. Wychodzimy do wspięcia i powoli idziemy, trzymając cały czas napięcie na łydkach. Przechodzimy tutaj dwadzieścia trzydzieści sekund, potem możemy zrobić chwilę pauzy. Ważne w tym ćwiczeniu jest to, aby wykonać je bardzo powoli, utrzymać napięcie na łydce i nie przełamywać stawu śródstopnego. Znaczy to, że nie wychodzimy totalnie na palce, tylko staramy się trzymać doklejone przodostopie do ziemi. Dla utrudnienia tego ćwiczenia możemy zacząć iść tyłem, wykonując małe kroki, utrzymując tutaj prostą sylwetkę, brzuch w miarę napięty, staramy się nie, nie pochylać do, do przodu. A jeżeli chcecie się czuć już totalnie e, na najwyższym levelu, możecie jeszcze zamknąć do tego oczy. <laughs> Oczywiście pamiętajcie, żeby mieć dużo przestrzeni przed sobą. I do przodu. Nie jest to łatwe, uwierzcie. <laughs> Drugim ćwiczeniem z dzisiejszego zestawu będą wspięcia na palce. Możemy zacząć od naj, najłatwiejszej wersji na płaskim. Idziemy do góry, staramy się docisnąć przodostopie do ziemi, również bez przełamania e, i oderwania przodostopia, tak? Czyli odrobinę niżej. Wracamy do punktu zerowego na ziemię, łapiemy oddech, wychodzimy do wspięcia, przytrzymujemy pauzę, dopinamy łydkę, wracamy do dołu. Możemy tutaj popracować do nawet, myślę, dwudziestu powtórzeń w powolnym tempie, do minutki czasu. Jeżeli czujecie się niestabilnie, polecam mieć jakąś asekurację, złapać się czegoś, żeby w razie dysbalansu mieć się o co złapać.
Jeżeli to ćwiczenie jest za łatwe dla Was, możecie dorzucić tutaj wspięcie na palce z jakiegoś podwyższenia. Tutaj mamy do użycia deskę pochyłą, ale może być to również jakiś schodek, książka, kostka do jogi. I tak samo idziemy do góry, przytrzymujemy pauzę i potem wracamy do dołu. Kolejnym ćwiczeniem będą ekscentryczne zejścia ze schodka. Zostawiamy jedną nogę na stepie, drugą powoli drugą nogą wychodzimy do przodu i staramy się jak najdłużej prowadzić kolano do przodu i poczuć rozciąganie na łydce. Następnie ciężar ciała dajemy na nogę wykroczną, schodzimy ze schodka i potem wracamy. Na starcie łapiemy powietrze, schodzimy do dołu z rozciągnięciem i wracamy na schodek. Pracujemy tutaj około trzydziestu sekund na stronę. Skupiamy się na tym, aby poczuć rozciąganie z tyłu i ewentualnie napięcie z przodu uda. I tu możemy to ćwiczenie modyfikować wysokością schodka. Do kolejnego ćwiczenia ustawimy się w przysiadzie rozkrocznym. Jedna noga przód, druga tył. Zginamy lekko kolana i schodzimy do dołu. Następnie idziemy do wspięcia na palce. Bardzo krótki ruch. Tak samo zostajemy sekundę w górze i wracamy piętą do dołu. W tym ćwiczeniu staramy się dociążyć nogę wykroczną, tak aby poczuć również napięcie z przodu uda i na stawie skokowym. Jeżeli utrzymanie tej pozycji będzie dla Was za ciężkie, możecie delikatnie wyjść do góry. Tutaj poziom trudności możemy zmienić, schodząc niżej albo dorzucając jakiś ciężar zewnętrzny. Zmień sobie proszę stronę. I tutaj również pracujemy około trzydziestu sekund na stronę.
Ostatnim ćwiczeniem z dzisiejszego zestawu na niestabilny staw skokowy będzie ekscentryczny przysiad do ławki lub krzesełka. Zaczynamy w wersji obunóż. Powoli pchamy kolana do przodu, ręce wystawiamy przed siebie i lecimy powoli pięć sekund do ławki lub krzesła. Na górze nabieramy powietrze, schodzimy. Tutaj staramy się również poczuć rozciąganie na łydce oraz napięcie z przodu uda. To ćwiczenie może być wymagające dla osób, które mają również problem z kolanami lub mają je po prostu słabe. Dlatego polecam wykonać przysiad w takiej wersji, gdzie nie prowokuje on żadnego bólu ani dyskomfortu. Czyli po prostu zmniejszamy zakres ruchu. I z tego miejsca odsyłam Was również na nasz kanał, gdzie znajdziecie pięć ćwiczeń na mocne kolana. A teraz przejdziemy do wersji utrudnionej, czyli wersji jednonóż. Jedna noga zostaje na ziemi, ręce tak samo wyrzucamy do przodu, drugą nogę prostujemy w kolanie, wyrzucamy również w przód i bardzo powoli schodzimy do ławki. Teraz możemy po zejściu dostawić nogę i wstać obunóż. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zapraszamy Was na nasze media społecznościowe, na Instagram oraz wpadajcie na kanał na poprzednie odcinki. Jeśli macie problem z niestabilnym stawem skokowym, ale nie do końca wiecie, jak sobie z tym poradzić, zapraszamy Was na bezpłatną konsultację do nas, do Reski we Wrocławiu.